Zastanawianiu się. Drugie pytanie o demokrację. Przecież chyba zauważacie, że dziś żartujemy się sobie z demokracji. Jednego dnia wybieramy kogoś, a na drugi dzień próbujemy kamieniami dokonać zmiany na ulicach. Do tej pory demokracja nam rozdawała prawa, bo były inne hamulce. Pana Boga poważnie traktowaliśmy, baliśmy się sąsiadów. To wpływało w wielkim stopniu na nasze zachowania. Dziś, kiedy podważyliśmy i wiarę, i nie boimy się sąsiadów, to oczywiste, że ludzie pójdą w demagogię i w populizm, i w żądanie sprawiedliwości. Więc do demokracji, aby demokracja ta zdawała egzamin, abyśmy ją traktowali poważnie, musicie znaleźć i dopisać obowiązki. Różne obowiązki na różnych wysokościach zorganizowania. I trzecie pytanie, na które ja nie mam odpowiedzi, a właściwie chyba pierwsze, to na jakich fundamentach, na czym my chcemy budować Europę, jutro globalizację i Polskę. Jedni połowa świata, kiedy takie pytanie zadaje na różnych kontynentach, odpowiada mi, że budujmy na wolnościach wszelkich, na wolnym rynku i prawo dopasujmy, by tego strzegło. Połowę świata mniej więcej tak chce rozwiązywać przyszłe sprawy. A druga połowa odpowiada, nie macie żadnych szans zbudować lepszego świata, chyba że postawicie na wartości. Ale tu zaczyna być problem, bo mamy w każdym kraju trochę inne wartości i różne religie, wielu ludzi niewierzących. I nie ma kto tych wartości nawet pouzgadniać. Unia Europejska zrobiła coś takiego. Opi- opisała wszelkiego typu wartości w dużej książce i położyła na półce i mówi: wszystko jest spisane, proszę, byście się do tego stosowali. A ja, ponieważ trochę brałem udziału w tych różnych pracach, odpowiadałem: tak to niczego nie zbudujemy. Jeśli uzgodnimy wartości, to wpiszmy je do prawa, do sądów, do nagradzania, do karania. Wyprowadźmy wszelkie rozwiązania z wartości, a wtedy będzie to skuteczne. Pytań jest znacznie więcej tego typu, ale te są podstawowe. Jeśli wam się uda Poprawić programy i struktury w tych trzech sprawach, tematach, to naprawdę będziecie pokoleniem, które nie popsuło szans. Jesteście lepiej wykształceni od mojego pokolenia. Macie lepszą ma- maszynerię całą, internet, komputery. Jesteście wykształceni też lepiej. To wszystko powoduje, że ja głęboko wierzę, że jeśli będziemy dyskutować, takie spotkania robić z różnymi ludźmi, to wy znajdziecie szansę na właśnie uzupełnienie i poprawienie. Żadne pokolenie takiej szansy na pokój, na rozwój, na dobrobyt nie miało jak nasze pokolenie. No ale z tą uwagą, że musi poprawić programy i struktury.